Jeżeli ktoś z Was ma nazwisko Maligranda lub Małolepszy, to przykro mi, ale najprawdopodobniej Wasz przodek był katem.
Magazyn. Między Nami Mówiąc. Partnerem dzisiejszego odcinka jest warszawskie studio tatuażu Afera Tattoo. Tworzymy historię na waszych skórach.
Rodzina Sanson, która pojawiła się w, wśród klanów katowskich w tysiąc sześćset osiemdziesiątym czwartym roku, była rodziną wyjątkową, bowiem rekrutowali się z niej kaci i to w siedmiu pokoleniach. Siedem kolejnych po sobie następujących katów Francji, Paryża miało na nazwisko Sanson. Najbardziej znanym katem z klanu Sanson był Charles-Henri Sanson, urodzony w tysiąc siedemset trzydziestym dziewiątym roku, jeszcze w czasach panowania Ludwika piętnastego. Przeszedł do historii jako ten, który, y, ściął największą liczbę skazańców. Prawie trzy tysiące. dwa tysiące dziewięćset kilkudziesięciu ludzi, którzy pożegnali się z tym światem, y, na gilotynie, na szafocie w Paryżu. Został pozbawionych życia przez Henri Sansona. Nie był to człowiek, który właściwie marzył o tym fachu. Stał się, stał się katem, tak jak kazał zwyczaj i tradycja. Katem był jego ojciec, katem był jego dziadek od strony matki. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że jesteście katem nie tylko po ojcu, ale i po dziadku, bo wasza matka jest córką kata. Innych związków nie było. Zawsze było tak, że kat żenił się z córką kata. I tak to funkcjonowało właściwie do końca dziewiętnastego wieku. I takim właśnie przedstawicielem klanu katowskiego był nasz Charles-Henri Sanson. Początkowo chciał studiować i właściwie jego ojciec też był za tym, żeby ten haniebny fach raczej po raz pierwszy być może w historii nie był udziałem klanu Sansonów. Wysłał go do szkoły klasztornej. To w tajemnicy to się odbyło. Prawdopodobnie jakiś opat wiedział, prawdopodobnie jakieś pieniądze za tym stały, no ale w tajemnicy młody Sanson miał sobie chodzić do szkoły i jego koledzy mieli o tym nie wiedzieć, że to jest syn katowski. No jednak gdzieś jakaś plotka poszła po e, ówczesnych korytarzach szkolnych i wydało się, że Henri Sanson jest synem słynnego kata Paryża. W związku z tym trzeba było opuścić szkołę. Szczęśliwie ojciec zapłacił jeszcze synowi za to, żeby na uniwersytecie w Lejdzie młody Henri studiował inżynierię czy fizykę, bo takim chciał być. No nie udało się to ostatecznie, bo w, w wyniku mm, udaru, jaki przeszedł ojciec Henriego, młody, niedoszły student inżynierii musiał wrócić do Paryża i stał się pomocnikiem swojego stryja i brał udział w kolejnych egzekucjach. Brał też udział w tej najcięższej egzekucji, najbardziej okrutnej w ówczesnym świecie, no znanej, wieść rozniosła się po wszystkich dworach Europy, czyli egzekucji Roberta Damiena, rozerwanie końmi królobójcy, niedoszłego królobójcy Ludwika piętnastego.
To wpłynęło w taki sposób na, na Henri Sansona, że on no, próbował przez następne lata jakoś z tym żyć i dołączył się do tego ruchu oświeceniowego, z którego wyrosło zniesienie tortur, a później ostatecznie spowodowanie, żeby kara śmierci zada- zadawana była w sposób jak najmniej okrutny. Żeby była karą śmierci nieodzwierciedlającą, odzwierciedlającą to znaczy taką, która w jakiś sposób piętnuje. Jeżeli ktoś jest złodziejem, to odcina mu się rękę, jeżeli ktoś jest jakimś okrutnym złoczyńcą, no to w sposób okrutny kończy życie. Tutaj śmierć miała przychodzić w sposób nagły, bez specjalnego cierpienia i bez sadyzmu. To wyjście z okrucieństwa, jakie królowało wtedy w europejskich miastach, publicznych egzekucji, zadawania tortur i śmierci w sposób wyrafinowany, umożliwiła Sansonowi Wielka Rewolucja Francuska, która wybuchła w lipcu tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku i wraz z nią pojawienie się tak zwanej gilotyny. Gilotyna pojawiła się dzięki francuskiemu myślicielowi i lekarzowi o nazwisku Guillotin i razem, razem z tym nazwiskiem przeszła do historii jako gilotyna od nazwiska właśnie Guillotin. Przez krótki czas nosiła też drugą nazwę Louisette lub Louise, dlatego że drugim myślicielem, właściwie bardziej praktykiem w tym względzie stworzenia takiego narzędzia śmierci był chirurg wojskowy o nazwisku Louise. Wytwórcą gilotyny nie był cieśla, nie był człowiek, który budował okręty, bo taka konstrukcja pozornie no, mogła wymagać jakiegoś takiego fachu tego typu. Wytwórcą gilotyny był facet, który budował klawesyny i pierwszą gilotynę stworzył twórca klawesynów. Duży wpływ na to, jak ta gilotyna miała wyglądać, a głównie jej ostrze. To, że to ostrze jest skośne i zadaje śmierć błyskawicznie i nie ma tam ryzyka niedocięcia tej głowy, no to jest wytwór między innymi przemyśleń Charlesa Henri Sansona, czyli kata Paryża, kata królewskiego. Gilotyna pojawia się na, najpierw na placu Grève w Paryżu jako urządzenie, które no, nie jest przeznaczone wyłącznie dla arystokratów, dla pozbawiania głowy, głów arystokratów przez ten o, ruch rewolucyjny. Pierwszym człowiekiem, który stracił głowę na gilotynie, był zwykły rzezimieszek, złodziej. Po prostu tak na niego trafiło. To była pierwsza ofiara tej gilotyny. Dopiero później, w kolejnych latach jest coraz więcej osób lepszego urodzenia, w tym najważniejsza osoba z nich, czyli król Ludwik szesnasty.
Ludwik szesnasty, który został pozbawiony korony w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku, a więc nie w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym w wyniku rewolucji, jak niektórzy myślą, bo monarchia Bourbonów skończyła się praktycznie dopiero w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Czyli przez trzy lata król jeszcze funkcjonował. Taki okres przejściowy w pewnym sensie. Natomiast ostateczne zniesienie monarchii w wyniku domniemanego spisku króla Ludwika szesnastego i obalenia nastąpił w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim, a samego króla wyprowadzono na ówczesny dawny plac Ludwika piętnastego, czyli tego Ludwika, na którego wcześniej zamachnął się Debienne. Na tym placu, w którym już nie stał pomnik Ludwika piętnastego, ale postawiono właśnie gilotynę. Na ten plac przywieziono króla Ludwika szesnastego. Wśród tych tłumów wszyscy chcieli widzieć, jak król umiera. No, nie byli do końca zadowoleni, że jest to gilotyna, bo gilotyna nie była tak widowiskowa. Wcześniejsze pozbawianie życia było widowiskowe i teatralne na tyle, że to dawało jakieś rozrywki. Tutaj śmierć następowała dosyć szybko, no ale jednak był to król. W związku z tym ludzie zebrali się i czekali w ten dość zimny dzień styczniowy na to, aż król Ludwik szesnasty pojawi się na szafocie i zostanie pozbawiony życia. Wszystko odbyło się w sposób godny, bo nasz Charles-Henri Sanson był człowiekiem religijnym. Nie podobały mu się rewolucyjne porządki, no ale nie mówił o tym głośno, choć rewolucja zrównała go z obywatelami. Do tego czasu, tak jak wszyscy inni poprzedni kaci, no był człowiekiem raczej z marginesu i raczej banitą. No i podobnie zresztą jak aktorzy. Dopiero rewolucja zrównała i kata, i aktora. I wtedy nasz Henri Sanson pojawia się na szafocie, prowadzą do niego króla. Król daje monetę, prawdopodobnie z własnym nawet wizerunkiem Sansonowi, żeby on wykonał tą pracę sprawnie i Sanson wykonał ją sprawnie. Nie było tam żadnych odruchów agresji. Król próbował coś jeszcze przemówić do tłumu, ale w zasadzie wszystko odbyło się dość szybko. Sanson miał dziesięciu pomocników, nie było trzeba dziesięciu. Zdjęto królowi surdut, położono go na takiej ławce. Głowa została, została ograniczona takim półkol-, deską z, taką, z takim półkolistym otworem, który nazywano lunetą. No i z wysokości dwóch metrów trzydziestokilowe ostrze spadło na kark króla, zabijając go na miejscu. I tak się skończyła historia Ludwika szesnastego. Chociaż rewolucja uznała, że to nie wszystko, bo króla pozbawiono jeszcze pogrzebu. Tak jak zresztą wszyscy zamordowani, bo tutaj trzeba jednak powiedzieć, że większość była zamordowana, te procesy były mocno naciągane i wiadomo, że chodziło o to, żeby rewolucja się dobrze zadomowiła we Francji. W związku z tym pozbawiono tych ludzi pogrzebu i pozbawiono również króla pogrzebu. Został gdzieś tam wrzucony w jakiejś okolicy nieuczęszczanej. W tym, tam w tym miejscu jest teraz faktycznie cmentarz. Ale wracając do króla, Sanson Jako że był człowiekiem wierzącym i króla szanował, mimo że był zmuszony pozbawić go życia. Zabrał chusteczkę z krwią królewską, zaniósł ją potajemnie do opactwa, czyli miejsca, które było zwyczajowo nekropolią królów francuskich. Chowano ich tam od średniowiecza. I chusteczkę dał opatowi po to tylko, żeby tenże opat w sposób niejako zastępczy, z braku ciała, z braku głowy króla, z braku fizycznego, <laughs> fizycznych zwłok królewskich spowodował mszę żałobną, prawdziwą mszę żałobną z całą celebrą, tak jak to należy zrobić. I ten opat to zrobił. Że to był wyraz e, dużej prawości tego kata, no i taki rodzaj zaprzeczenia e, temu, że ci kaci od średniowiecza to są jakiś rodzaj, to jest jakiś rodzaj psychopatów, zwyrodnialców, którzy tylko patrzą, jak tutaj kogo bardziej zmaltretować, ostatecznie pozbawić życia. O tej historii wiemy z, od Balzaca, który opisał tę sytuację w Komedii Ludzkiej. Balzac znał syna Sansona i prawdopodobnie ta opowieść została zasłyszana właściwie z drugiej ręki, więc prawdopodobnie tak też się stało. To jest wyraz dużego szacunku i pewien rodzaj obalenia tego mitu o tych krwawych katach. Więc Henri Sanson był człowiekiem prawym. Mimo tego ma na sumieniu, co na pewno nie było dla niego łatwe, ma na sumieniu blisko trzy tysiące ofiar, bardzo dużo zacnych osób, wśród nich też duchownych, co go bardzo bolało, no bo był człowiekiem religijnym. Między innymi stracił na gilotynie pewną zakonnicę, która cieszy, cieszyła się no, dużym poważaniem. Paradoks polegał na tym, że, że, że ta zakonnica nie słyszała, w związku z tym no, specjalnie nie mogła jakoś występować przeciwko rewolucji, no ale rewolucyjny trybunał uznał, no nie słyszała, ale też się nie sprzeciwiała. W związku z tym skazano ją na śmierć i razem z innymi zakonnicami poszła na szafot i na gilotynę. Jedną z tych zakonnic też była osoba bardzo wiekowa. No nie, nie poruszała się, nie poruszała się swobodnie, głównie dlatego, że była już bardzo pochylona. No mimo to no, nie mogła się wzbić na, na tą gilotynę, więc trzeba było ją złamać w pół i to zrobili, to zrobili pomocnicy Sansona. To wszystko się na pewno gdzieś tam w tym jego, mimo wszystko szlachetnym umyśle odkładało i kosztowało go dosyć, dosyć dużo zdrowia, pewnie i umysłowego, ale to trzeźwość umysłu zachował do końca życia. Zanim do tego doszło, miał satysfakcję w ścięciu osoby, której nienawidził, bo była to osoba, która spowodowała rewolucję i te wszystkie nieszczęścia, których on musiał być świadkiem i wykonawcą, czyli Robespierre'a. Kiedy wprowadzono na gilotynę Robespierre'a, a on miał bandażowaną jakimś ręcznikiem szczękę, dlatego że Podobno się bronił w, w momencie, kiedy zamachowcy rozbili tą jego grupę. Jeden z pocisków wymierzony w niego odbił się od jego własnego pistoletu i uderzył kawałek zamka czy tej kuli, uderzył mu w szczękę i połamał tą szczękę, w związku z tym był takim zawinięty taki ręcznik. To był dość żałosny widok, ale nie wiem, czy ktoś w Paryżu się litował nad Robespierrem. No może, może były takie pojedyncze osoby, natomiast był to tyran, którego śmierć jednak odebrano z pewną ulgą. Kiedy już stanął na tym szafocie, to w przeciwieństwie do tego, jak Sanson e, obchodził się z królem, to tutaj e, szarpnął ten ręcznik, ta szczęka opadła, to był duży ból i ten głos tyrana rewolucji Robespierre'a rozniósł się nad całym tłumem Paryża. Śmierć Robespierre'a odbyła się właśnie w ten sposób i podobnie jak król Francji Ludwik szesnasty, i podobnie jak Maria Antonina, żona króla i królowa Francji, i podobnie jak wielu innych, jak Madame du Barry, wcześniej ścięta przez Sansona, Madame du Barry, kochanka Ludwika piętnastego, wtedy kiedy ją ścinano, już miała pięćdziesiąt lat, już właściwie po tym dawnym blasku wiele nie było, no ale uznano, że ona jest tak na tyle związana z dawną monarchią, że też należy ją ściąć. Te wszystkie osoby ścinał Sanson i te wszystkie osoby ginęły głównie dlatego, że mm, szefem tego rewolucyjnego ruchu i tego terroru był właśnie Robespierre. I ten Robespierre zapłacił w ten sam sposób i skończył tak jak ci wszyscy wcześniej wymienieni, gdzieś tam w bezimiennym grobie bez głowy. Sanson wykonywał te wyroki do końca terroru, który później zelżał. Po okresie terroru przyszły, przyszedł okres konsulatu, Napoleon Bonaparte, późniejszy cesarz, zdążył jeszcze zapytać Sansona, czy może spokojnie spać i czy może spokojnie zasypiać ktoś, kto wysłał na śmierć prawie trzy tysiące osób. Odpowiedział cesarzowi, no skoro cesarz może sam sobie spać spokojnie, a tyle ludzi wysłał na śmierć, to właściwie dlaczego ja nie mogę spokojnie spać? Napoleon miał poczucie humoru, nic się nie stało. Sanson, gdyby był wtedy poddanym kogo innego, może by skończył źle, ale tak dożył sobie tej spokojnej starości. Umarł w tysiąc osiemset szóstym roku. Nagrobek Sansona do dzisiaj można zobaczyć na cmentarzu Montmartre. To jest ledwo widoczny napis, ale, ale jednak wciąż przy odrobinie szczęścia i sprytu czytelny. Ludzie kładą tam monety na tym nagrobku. Nie wiem dlaczego. Może jest to związane z tym właśnie, że jak często widzimy w filmach, skazaniec, a zwłaszcza dobrze urodzony, daje katu monetę. Tak te monety lądują tam na tym nagrobku Charlesa Henri Sansona. Klan Sansonów istniał nadal. Gabriel Sanson, który pracował równolegle ze swoim ojcem, no już pod koniec terroru rewolucyjnego w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy chciał tłumowi pokazać głowę jednego ze skazańców ściętego, to tak się rozpędził, że zrobił krok za dużo i spadł z tego rusztowania zwanego szafotem i się zabił. Tak skończył jeden z Sansonów w sposób taki dość nieoczywisty jak na kata. Sam zginął pod własną, pod, właściwie pod własną gilotyną. Po Gabrielu Sansonie mieliśmy następnych przedstawicieli dynastii katowskiej, natomiast no, nic tam specjalnego się właściwie nie wydarzyło. Spektakularne wykonywanie wyroku śmierci przejęły na siebie plutony egzekucyjne często.
Marszałka Neya, który jednego żelaznego marszałka, no, najlepszego marszałka Francji, dawniej może by zgilotynowano, no ale w związku z tym, że był tak zasłużony, a gilotynę jednak uważano za coś niegodnego, reżim powracający, reżim Bourbonów postawił Neya przed plutonem egzekucyjnym. No, Ney sobie pozwolił na taki teatralny gest.
Jeszcze dziś marszałek Ney, a jutro kupka gnoju porośnięta trawą. Strzelajcie w pierś, oszczędźcie twarz.
Tak wyglądały egzekucje po chwilowym jakimś tam zawieszeniu gilotyny, która później wróciła. Ścinano raczej zwykłych przestępców, nie było jakichś spektakularnych zdarzeń. Rewolucja chyba się na, na, na tyle nasyciła, że już było dość. Ostatni z Sansonów, Clément Henry, e, wsławił się tym, że był utracjuszem, przepijał resztki pieniędzy, e, nie nadawał się już kompletnie na kata e, i przegrywał w karty, co się dało. W związku z tym, żeby mieć pieniądze na długi, e, spakował tą swoją gilotynę, która należała do rodziny Sansonów, nie była własnością prywatną klanu Sansonów. Spakował tą gilotynę i usiłował ją najpierw zastawić, potem sprzedać. Kiedy o tym dowiedziała się monarchia, która zastąpiła Bourbonów, świeża monarchia, która zaczęła rządzić Francją po tysiąc osiemset trzydziestym roku, no uznano, że no to już jest jednak dość, dość mało poważne dla państwa. Tą gilotynę odkupiono, stała się własnością państwa francuskiego, wtedy królestwa, później kolejno cesarstwa, republiki. No i to już jest własność państwa. A Clément Sanson, ostatni z klanu Sansonów, zmarł w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku. Na nim kończy się klan Sansonów. Siedem pokoleń katów kończy się razem z Utracjuszem, który niemal przepił gilotynę. Po nich przychodzi nowa epoka. Epoka katów o nazwisku Debler, katów o nazwisku Roche, Heidenreich. Ale o tym w następnym odcinku. To był magazyn Między Nami Mówiąc. Maciej Dancewicz. Do zobaczenia za tydzień.
Bardzo dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na kolejne odcinki. Dziękujemy za wszystkie suby, lajki i komentarze. I zachęcam do dołączenia do grona patronów na Patronite i na YouTube, bo te środki pozwalają nam działać niezależnie dla Was i dzięki Wam.